A ze mną w studio Piotr Baron, czyli redakcja muzyczna programu trzeciego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani Justyno
Wczoraj świat obiegła smutna wieść o śmierci Marka Gaszyńskiego, czyli wieloletniego redaktora Polskiego Radia, ale nie tylko, bo to był znakomity tekściarz, a także twórca książek o tematyce muzycznej.
i znakomity kolega.
Wielka, no właśnie, wielka postać, ważna również dla radiowej trójki. Pan, panie Piotrze, miał okazję go poznać i z nim współpracować. Czy wzbudzał jakiś respekt?
Tak, to prawda, że z nim pracowałem i znałem się bardzo długo i nie mogę jakoś tak spokojnie odbywać tej rozmowy, dlatego że trudno mi jest od wczoraj myśleć o nim, że był. Ja się poznałem z Markiem Gaszyńskim w latach siedemdziesiątych, nie osobiście, wtedy u siebie w pokoju. Słuchałem go przez radio i słuchałem piosenek, które emitował. A potem poznaliśmy się osobiście chyba w połowie lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku. No i cóż mogę powiedzieć, chcę poczynić jedno zastrzeżenie, bo przy okazji odejścia tak wielkich postaci jak Marek Gaszyński, bardzo wiele osób kreuje się na jego przyjaciół. Ja nie byłem jego przyjacielem, byliśmy kolegami z pracy po prostu. I kiedy się poznaliśmy, wracam do tych lat osiemdziesiątych, yy, właściwie wszystkie moje wyobrażenia radiowe o nim się sprawdziły, dlatego że to był taki dziennikarz Polskiego Radia yy, z niezwykłą klasą, niezwykle dbający o język polski i niezwykle przyjazny dla takich yy, młodziaków wtedy jak ja. Z nim nie dało się bezsensownie tracić czasu, bo zawsze kiedy się spotykaliśmy, rozmawialiśmy o rzeczach istotnych, mianowicie o muzyce albo dla odmiany o radiu. No, pani wspomniała o jego tekstach. Marek mi kiedyś mówił, że się nie spodziewał, że jego piosenka będzie śpiewana na stadionie.
<laughs> No tak, to jest wielki stadionowy przebój. Sen o Warszawie.
I, i no, troszkę Marek mnie uczył podejścia do muzyki polskiej, szukania w dawnych, bardzo dawnych czasach, jeszcze w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych ubiegłego stulecia. No i trudno mi go wspominać, dlatego że jeszcze ciągle nie mogę się do tego przyzwyczaić, że, że, że nie będę mógł do niego zadzwonić i powiedzieć: cześć Marek, co słychać.
Mhm.
Smutna, bardzo, bardzo smutna wiadomość dla polskiej radiofonii.
Mhm. Czy jego muzyka wzbudzała w panu jakieś szczególne emocje? Co właściwie znaczyła dla pana ta, ta jego muzyka?
Ona znaczyła dla mnie dojrzałość, i taką chęć we mnie wzbudza poznawania mm, rzeczy, które nie są tylko najnowsze, ale są yy, tymi rzeczami, tą muzyką z przeszłości i to mi chyba zostało po Marku, bo lubię się grzebać w starych płytach.